Witajcie, ja jestem ashdadu jedenaście i dzisiaj was witam w kolejnym odcinku na moim kanale.
O!
Dzisiaj ze mną jest pyrox V P. No, jakby nie mowa, no.
Siema.
Czyli pingwin kolejny.
Siema.
No siema. A to jest mój pies, który wreszcie stał. Nie! Siad!
Co z... Idziemy do piekła.
Nie! No.
On warczy na mnie, idziemy do piekła. Niech się pali w płomieniach.
Nie. Spadaj!
On na mnie warczy.
Dzisiaj, dzisiaj budujemy wioskę dalej.
E, ty. On na mnie warczy, słyszysz to?
Nie, bo mam wyciszonego Minecrafta. No, tak czy siak, dzisiaj budujemy wioskę. Tam mamy szkieleta, tu mamy pingwina, który... Co? W sensie rozmnaża się z psem.
O! On na mnie warczy.
On na mnie warczy! No co? Brrrr, szkibididap.
<laughs> Co ty gadasz?
Tak, aż tak zwalone community mam. Nie, żartuję. Chyba nie. Chyba nie. Napiszcie, czy jesteście aż tak zwalonym community. Dobra, dzisiaj budujemy wioskę.
Siema. Fajnie, zbudować spodnie.
Dalej.
Ty, to co ja mam <laughs> robić? Bo ja nie umiem budować fajnie.
Jakby... Nie wiem. Pomóż mi.
Co to jest za fajny pokój? Du, du.
E, zostaw mój pokój. Odde- odłóż tam róg, odłóż róg.
Chodź. To, to jest twój pokój?
Tak.
A co to jest za kluczyk? I co to?
Zostaw to! Nie.
A co to jest?
To jest nowe. Z nowej struktury, z nowej struktury, tak.
A co to za kluczyk?
W której zdechłem. Zostaw ten klucz! I ten róg też zostaw.
<laughs> No już. Patrz nowości, bo ja w Minecrafta dawno nie grałem. Ale chyba tęsknię, że miałem też
W sensie? Tak, wiem, że w moim domu nie ma praktycznie okien, ale ok.
Ej, dobra, mogę zabić jedną świnię? Dzięki.
A ile mam świń?
Jedna, dwie.
No ty próbo, nie pozwoliłem ci! Nie no, żartuję.
A. No co no? Ej, co teraz?
Teraz kupa.
No to...
Nie no, żartowałem, nie wiem, wymyśl coś, co byśmy mogli ci...
Ja dziaka muszę zabić.
Nie! A kurde, no i...
Ty, on żył na jednego hita, a dorosły już nie. Jak to możliwe?
Tak, bo to mała świnka.
Aj, żeby bardziej wytrzymało.
Nie, mniej wytrzymała. Dobra, cześć.
A, to jak przeżyła na jednego hita niby? Tłumacz się. O, na sklep.
One przez blok przeskakują, kretynie!
Przepraszam widzowie za tą bardzo <laughs> niegrzeczną odzywkę, ale... No, sprowokowano mnie.
A co ty powiedziałeś w tle? Ja ją muszę...
Kretynie.
<laughs> Dopiero...
No eee, e, co ty robisz? I to, że ja niby jestem ten mniej inteligentny, nie?
Chodź. No przechodź.
Zapraszam tu, kurde.
No i widzisz, jak się ciebie słuchają.
Świnie walone.
Widzisz, jak... Ja już mam siedem D tych płotków. A ja muszę jedzenie zrobić.
Skąd ty masz siedem płotków?
Nie wiem.
Dobra, wpadły wszystkie.
Z ekwipunka mi same poleciały. Trzeba...
Ten jeden cheater.
No! Widzisz, jak ja je zabiłem? Teraz jedynie jestem silniejszy.
Ty! Psycholu!
Coś ty zrobił.
Zobaczysz se na filmie, ile mi zostało serc. Dobra, tak czy siak, dzisiaj buduję. Albo nie, dzisiaj nie pobudujemy. Dzisiaj porobimy coś innego, nie wiem. Pobawimy się z Pyroxem.
Jak ty, jak ty tego uniknąłeś, no? To jest jakiś scam.
Jaki ty masz łuk?
No ty
Aha, zabrał mi łuk. Dziadyga.
Nieprawda, <laughs> dropił mi ze szkieleta.
Ta!
Dziadyga. A dziadyga to tak mogę. No widzisz?
Skąd ty to?
No i moje żelazne nogawki mi ten waliłeś. A! On mnie bije, widzowie, to jest ten... Zniszczę mu okno za chwilę.
No nie, teraz to sobie przekichałeś, nie?
<laughs> Wal się. Ja jestem dla ciebie przygotowany.
Tak?
<laughs>
Na pewno.
No. Co ty mi niby zrobisz, jak ja zabarykadowany jestem?
Na sto procent. Na sto milionów procent jesteś na mnie przygotowany.
No, ty jak jesteś na pewno. No, widziałem.
A, czekaj. Czekaj, mówię! Paruwo! Myślałem, że nie zauważysz.
Dzięki za... Dzięki za twój punkt. O Jezu, ile tych rzeczy. Nie, takich rzeczy to ja nie przyjmuję. O, nie, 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 to akurat przyjmuję. O, pyk. Nie, to moje. Akurat. Nie, to nie moje. O.
Daba, daba, zup. Już jest git. A, jeszcze twój diamentowy miecz.
No właśnie. Wisisz mi renowację ściany.
Jaką ścianę? Co ty do mnie gadasz, człowieku? Normalnie, widzisz, wszystko tutaj ładnie wygląda. Dobra, daj mi piasek, będę harować. Gdzie piasek? Ja mogę zrobić szyby.
Po co ci piasek?
Trzy szyby zrobić.
Zostaw te świnie!
Piasek.
Co one ci zrobiły?
Ale ja, ale ja w ciebie celowałem. Wydaje mi się, że aż to jedenaście nie opublikuję tego filmiku.
Dlaczego nie?
Oczywiście.
A ja pokazać ci magiczną sztuczkę?
No bo... Chwila, moment, piasek, chłopie. Co to?
Pa.
Weź mi strzel z tą kulą mocy.
Nie mam już. Kurde, chciałem się w ostatniej chwili zablokować.
A ile to damage'u zadaje?
Dwa i pół serca.
No to byśmy zabił.
Dobra, zużywamy wszystkie pały.
Pało.
Nie przypominaj mi. Spadaj!
Pało.
No pało!
Ja się trafiłem z takiego daleka! Uhu! Ja losowo strzeliłem! O! Dobra. Wiem, już wystarczy kontentu.
Ech, pało!
Sobie? By resztę filmiku zamulić. Powiem by stąd.
Mi się wydaje, że my będziemy co chwilę ginąć. Albo ty, albo ja, nie? Teraz twoja kolej.
Teraz mnie znajdź. Najpierw. Nagrany łuk.
Że co? Czy ja mam gdzieś jeszcze skrzynki? Ty, tylko pamiętaj, że jak nie ma domownika w domu, to nie możesz wchodzić do jego domu, bo chyba że to Dragonek, bo Dragonek to... Dragonek i Dragonek jest wyrzucony z teamu, ponieważ jest pają.
Tego. Chwila, idę zbombardować dom Dragonka. Gdzie domek Dragonka?
Dobra, Dragonek miał kota, nie?
To jest domek Dragonka? Pokaż mi to.
Ta.
O?
Ty no, ale nie mnie. Ty, co on tu ma?
<laughs>
<laughs> O, kowadło.
What?
Dobra. Tylko czy ja mam T N T?
Wiesz, ja mam cały ekwipunek teraz zapełniony. Tymi tam. Nie, nie będę spać w tym domu! Au!
Opowiadać ci magiczną sztuczkę? Patrz, teraz na odległość, pa! Pa to! Zamknę te drzwi, patrz! Nie te, nie te drzwi.
A on ma jakieś leczenie, bo to mnie w ogóle nie leczy.
Kto?
O, przepraszam bardzo.
Malinki?
Trzeba zrobić teleportację.
Patrz, patrz!
Pyk, pyk.
Patrz to, patrz! I stoję tu, nie dosięgam do drzwi. Tomek, w sensie Pyrox.
Ja robię plan na...
Chodź tu, chodź tu.
Nie, nie mam na imię Tomek. Mam na imię Zbigniew.
Zbigniew! Zbigniew! Chodź tu. Pyrox.
Masz coś do leczenia? Bo ja ciągle jestem... Aaaa!
Zaraz ci dam, jak tu przyjdziesz.
Ja zabijam typa! Aaaa! Aaaa! To zombie villager!
Czemu brzmisz jak multi? Dobra, pokażę ci magiczną sztuczkę. Drzwi są otwarte, nie? No ale chodź tu.
Ej, a daj mi leczenie, bo ja mam półtora serca.
Masz.
O, marchewka.
Czekaj.
Ej, bo ona się na mnie nie spotka.
Szkrabek!
Tylko nie. Aaaa! Zombie mnie bije. Pomocy.
Dobrze, że zombie.
Nie żyję.
Dobra, patrz.
A całe ciało.
Patrz to!
O! O!
Kurde.
O!
Więcej was matka nie miała?
Szkielet!
Dobrze, że nie szkielet na pająku.
O, co?
Biłem byka. Dobra, chodź, pokażę ci sztuczkę. Pa, jestem tu. I zamknę te drzwi.
Kurde, ej, daj mi jedną taką.
Nie mam już.
O, ty. I...
Skończyły mi się pały i wszystko mi się skończyło. Daj mi T N T.
Chwilę. No już nie dam.
No daj mi to T N T! Bo zabiorę je siłą.
<laughs> Już ci jak tego T N T nie dam.
T N T albo dużo piasku.
Dużo piasku? Faktycznie.
Dobra. Bo to nie ma sensu.
<laughs> Ej, śmiesznie jakby Dragonek to w sumie oglądał.
Iść biś. Iść.
Czemu to sobie... O!
Nie! Mam tylko sześć piasków.
Dobra, a masz może ten? Masz może jeszcze T N T? Które mi zajmałeś?
Ja. Ja mam sześć piasków.
No a kto? Tak.
Chłopie, ty mnie masz.
Ła, ła.
Ała!
No masz to T N T, bo chcę mu domek wysadzić.
Ja chcę go wysadzić.
Ja chcę go wysadzić.
O Jezu, ktoś tu przyszedł. Czemu on jest niewidzialny?
Ja chcę go wysadzić.
Ej, czemu on jest niewidzialny?
Bo jest noc. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale to tak działa. Odkąd w ogóle on się w grze pojawił. Pierwszy raz. Daj mi to T N T.
A gdzie ty masz flinta? A gdzie ty masz flinta?
Nie ma.
Daj mi flinta.
Nie ma.
Ale z okazji tego, że jestem gościem twoim filmiku,
Ale ja nie mam flinta, naprawdę. Ja mam tylko zapalarę. Ale zapalara jest moja.
to daj mi
Nie mam ognia.
to daj mi zaparę.
Ale ja chcę podpalić T N T.
Ale chłopie, to z tego, że ja jestem na twoim filmiku, wiesz, wiesz jakie to jest rzadkie, bo Pyrox P.
No dobra, dam ci postawić. No dobra, będziesz mógł wysadzić.
Daj mi to zaparę.
Ale to zaraz, chwila. Tylko skopię tego piasku na T N T więcej.
Ale ja mam jedno.
Oficjalnie. Ogłoszenia parafialne. Albo w sumie dramę napiszę kiedy indziej zrobię, w sensie nagram. Te ogłoszenia parafialne. Ty, ale mógłby w sumie tak się nazwać ten filmik, który z-, nagram później.
Jakie? Jaki filmik?
Zobacz. Kolejne informacje o kanale. Tak w dużym skrócie.
Mhm.
W ogóle teraz muszę sobie zarobić na, albo po prostu zdobyć jakoś nowe słuchawki, bo tamte mi brat rozwalił. Polecam mieć brata.
Mhm, mówię.
Dobra, chodź Tomek, idziemy do domku Dragonka.
Daj mi te T N T, ja je postawię i ja rozwalę tego dragonka. No dobra, chwila, jeszcze tutaj.
Uciekaj.
Pod jego nie... Daj.
No dobra.
Daj mi ognia.
Oj, sorry.
Daj mi. No, co ty robisz?
Daj mu, daj mu! No masz tam.
Daj mi. Widzowie, oglądajcie ten na TikToka czy coś, zwłaszcza że jedenaście fanpage.
No. Dobra, zbliż tam się.
To Trzy. Nie zamkniesz.
Okej, dobra. No odpalaj!
Trzy.
To Trochę chyba za daleko to poleciało.
No i Dragonek, to jeszcze co dla ciebie. Płomienie, ogień, wszystko naraz.
Paru wodenta.
Palisz, palisz twój cały dom
No, nie ma domu, nie ma.
Sosy.
Nie przyjmujemy tu zdrajców.
Nie da! Dragonek to zdrajca.
Hieny mogą przeszkodzić nam.
O, palę!
Jaraj się, jaraj.
Palę twój dom. To wszystko przez ciebie, Dragonek, ty zdrajco. Słyszysz to?
No raczej nie, raczej nawet tego nie oglądnie.
Oglądasz to? Nie. No i dobrze mu tak.
Kurde, mogę zrobić zdjęcie na miniaturkę.
No to daj radę zrobić.
Nie, teraz...
Tylko że screena z nagrywki.
A, no w sumie.
Wiesz w sumie co teraz mam? Jaką siłę wam
Ale w sumie jaki to jest moment?
Ja się tam siłę wam dobrze sprzedałem i zapalniczki.
Pokażę ci, jaką ja mam siłę. Nie zostaw te świnie!
<laughs> Ty myślisz o świniach?
Nie! Ty... Ty patusie.
<laughs> Ja żartuję! Ja żartuję, to i koniec filmiku. Żegnam widzowie.
I tak chciałem go zakończyć.
O.
Wracaj tu, weźmiesz itemy, pojawisz się w kolejnej czy może części lub jeszcze następnej. Zbieraj itemy.
Ja wrócę w coś.
Nie gadaj, że ci łóżko wysadziło.
Tak, gdybym tutaj był. Wysadziło. Jest na spawnie. No to co no? O, co ja tutaj robię?
Cii. Nic nie było.
Nie wiem.
E, nie wiem. Magiczne, magiczne te. Magiczne moce magicznych magów, którzy pojawią się też dość niedługo.
Montaż.
Ehem.
W sensie? Chwilę.
Jeszcze, jeszcze... Zaraz wam to niedługo, widzowie, wam ogłoszę.
Tak ci inaczej ci ten dom odpalam.
No ej! Ej! What the, what the dog doing?
Wejdź na górę.
No ty... Dobra.
Pali się!
Dobra, chodź. Chodź.
Mam jeszcze, mam jeszcze jedno użycie tej zapalary, jakby co.
Dobra, weź już, wystarczy. Dobra, chodź się tu pożegnamy przy tej pięknej mojej ścianie.
Ja próbuję. Siema. Widzowie, yy, bardzo was żegnamy na...
No co ty robisz? No, dokładnie.
Nas.
Dobra, <laughs> widzowie, widzimy się w następnych filmach. Nie rzucaj tego!
Eee!
E, daj mi to użyć, daj mi tego użyć. Na koniec filmu, ja chcę zobaczyć.
Nie. Czego?
Tak.
Nie, nie mogę ci tego dać. Pokażę ci później na kreatywnym.
No tej
Nie mogę ci tego dać, bo jak to zużyjesz, to nie będę miał pamiątki.
Chodź.
Bo już więcej tego nie mam, na serio.
To, na pewno.
No tak, mówię ci. Dobra, to my się już widzowie żegnamy.
E.
Widzimy się w następnych filmach. Na razie, cześć.
Widzimy się. <clears throat> Żegnam.